Dzień dobry. Dziś trzy istotne tematy z życia Grupy Kapitałowej Immobile. Porozmawiamy o zakończeniu działalności segmentu modowego, o wezwaniu do sprzedaży akcji oraz o majowym Walnym Zgromadzeniu Akcjonariuszy. Zapraszam na IMMOraport, program o jedynej takiej spółce w Polsce.
Dzień dobry, Rafał Jerzy.
Mikołaj Jerzy.
Remigiusz Jaskot, zaczynamy. Grupa Kapitałowa Immobile oraz spółka zależna Dlako zawarły umowę sprzedaży wszystkich akcji P B H S A. W osobnej transakcji sprzedano wierzytelności. Ich nabywcą jest giełdowa spółka Monnari. Łącznie segment modowy został sprzedany za osiem przecinek dwa miliona złotych. Mikołaju, jakie są powody tej transakcji?
No niestety ten segment w naszej grupie był trwale nierentowny, także postanowiliśmy, że warto się skoncentrować na tych naszych pozostałych segmentach, które uważamy, że mają lepsze perspektywy, a z drugiej strony kibicujemy nowemu inwestorowi, że sobie z tym segmentem poradzi.
Prezesie, wielokrotnie w tym studiu mówiliśmy o tych działaniach, które zostały przedsięwzięte, o tym planie reorganizacji. Jednak trzeba powiedzieć, że to się nie udało, bo do samego końca te koszty były wyższe niż przychody. Jak prezes patrzy na tę całą sytuację z segmentem modowym?
No, plan realizacji obniżenia kosztów funkcjonowania segmentu pozwolił ten segment sprzedać. Bez tych, tej pracy ciężkiej by to było niemożliwe.
Mhm. Teraz e, przyszłość marek quiosque, Laurella, Mara Simsim e, oraz Acardo to inwestor e, branżowy i przed grupą w takim razie, tak jak Mikołaj powiedziałeś, koncentracja na tych pozostałych segmentach, które w ostatnich okresach były na plusie.
Tak, dokładnie. Także tutaj akurat mamy już wiele lat, wiele lat udowadnia, że tam powiedzmy potrafimy te segmenty rozwijać, potrafimy w nich zarabiać, także, także tutaj myślę, że to, że załatw-, powiedzmy, że udało się sprzedać ten segment, wpłynie pozytywnie na rozwój w pozostałych.
Wartość dwóch transakcji jest dużo niższa niż wartość księgowa, zarówno akcji, jak i wierzytelności, więc będzie się to wiązało z odpisem aktualizującym za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Mikołaju, jak to, jak to wygląda technicznie?
No tak jak napisaliśmy w komunikacie, zarząd w najbliższym czasie poda te informacje. Tutaj to oczywiście jest trochę bardziej skomplikowane, dlatego wymaga tego, żeby, żeby była możliwość tego przeliczenia. Także jak tylko będziemy mieli tą liczbę, to ją podamy, ale rzeczywiście będzie, będzie odpis. Także tylko kwestia tego, żeby ta informacja mogła być precyzyjna, to po prostu trzeba ją, trzeba ją policzyć, a tego jeszcze, jeszcze nie mamy zrobionego i nie jesteśmy w stanie teraz zadeklarować dokładnej daty, kiedy to zostanie opublikowane. Jak tylko będziemy mieli tą liczbę, to ją podamy do publicznej wiadomości.
Przejdźmy do pytań. Trafiły do nas pytania z Twittera, czyli z Xa. Pytanie o bilans, no, tak jak Mikołaj powiedział, musimy poczekać. Kolejne, w jakiej perspektywie G K I wróci do generowania zysku?
Tutaj, jeżeli chodzi o przynajmniej sprawozdanie w zeszłym, za zeszły rok, e, gdzie, bo oczywiście odnoszę się do zeszłego roku, bo my nie publikujemy prognoz, ale jeżeli ktoś nas uważnie śledzi i to wie, że to był jedyny nasz duży segment generujący stratę, więc bez tego segmentu jakaś odpowiedź się nasuwa.
I jeszcze jedno pytanie, czy są szanse na zmniejszenie zadłużenia w przeciągu kolejnych dwunastu miesięcy?
Poziom zadłużenia zależy od aktywności, jakie będziemy wykonywać. Tak jak wiecie i obserwujecie nas, my cały czas jesteśmy nastawieni na rozwój i to właśnie to, w jakim tempie będziemy się rozwijać, będzie determinowało zadłużenie. Ja, ja rozumiem obawy co do poziomu naszego zadłużenia, ale co zostanie odzwierciedlone niedługo w sprawozdaniu, my uważamy, że ta struktura zadłużenia, jaką mamy, jest bezpieczna i pozwala, będzie nam pozwalała realizować dalsze plany rozwoju, które oczywiście zależą od tego, w jak, jak będą chciały rozwijać to zarządy naszych poszczególnych segmentów, ale uważamy, że jeżeli będą ciekawe projekty, to nie finansowanie stanie na ścieżce krytycznej ich podjęcia.
W czwartek ogłoszono zawiązanie porozumienia podmiotów, które posiadają blisko osiemdziesiąt procent akcji Grupy Kapitałowej Immobile na czele z Fundacją Rodziny Jerzych. Członkowie porozumienia ogłosili wezwanie na pozostałą część akcji w cenie złoty dziewięćdziesiąt pięć za akcję. Panie prezesie, skąd taki ruch?
Ten ruch pozwala nam w przyszłości kupować akcje poprzez Fundację Rodziny Jerzych, czy wprowadzanie dalszych akcji do Fundacji Rodziny Jerzych, co w tym stanie prawnym było niemożliwe.
A ten stan prawny, proszę Państwa, to jest ustawa z dwa tysiące dwudziestego roku, później e, zmieniana, o listach zastawnych i bankach hipotecznych i z niej wynika, popraw mnie Mikołaju, czy dobrze mówię, że jeśli ktoś kontroluje tyle akcji, właśnie ponad pięćdziesiąt procent, to jedyną drogą powiększenia takiego pakietu jest wezwanie.
Tak wygląda aktualny stan prawny, że podmioty, które przed ogłoszeniem tej ustawy miały akcji pomiędzy pięćdziesiąt a sześćdziesiąt sześć procent, żeby móc dalej nabywać akcje, są zobligowane do ogłoszenia wezwania.
W ostatnich dniach na różnych forach było sporo analiz sytuacji G K I i nawet inwestorzy, którzy z powodzeniem radzą sobie na rynku kapitałowym, analizując tę sytuację, też nie byli świadomi, że taka regulacja funkcjonuje. I zapewne wiele osób dopiero z tego nagrania dowie się, jak się faktycznie sprawy mają.
Ciężko się też dziwić, te regulacje są dość często modyfikowane, więc czasami jest ciężko nad tym wszystkim nadążyć.
I mało który z inwestorów ma te problemy, że ma powyżej pięćdziesiąt procent akcji w spółkach publicznych.
trzydziestego maja w hotelu Pod Orłem w Bydgoszczy odbędzie się walne zgromadzenie akcjonariuszy Grupy Kapitałowej Immobile. To jedno z największych tego typu wydarzeń wśród polskich spółek oraz możliwość osobistego kontaktu z członkami zarządów wszystkich spółek grupy.
Tak jak co roku wszystkich akcjonariuszy serdecznie zapraszamy. Jest to jedyna taka okazja w jednym miejscu rozmawiania ze wszystkimi zarządami naszych spółek sektorowych. I świetna okazja do zapoznania się ze szczegółami naszej działalności, ale również uzyskania odpowiedzi na frapujące pytania czy frapujące zagadnienia, które każdy z akcjonariuszy może mieć.
Kursy akcji zaczynamy jak zawsze od spółki Atrem. Aktualny kurs to dwadzieścia trzy złote i dziesięć groszy, P J P Makrum szesnaście złotych sześćdziesiąt groszy, G K I kurs momentu nagrania dwa złote dziesięć groszy. Dziękujemy za dzisiejsze spotkanie. Mamy nadzieję, że jeśli ktoś miał jakieś wątpliwości, zostały one rozwiane. Zawsze jesteśmy do Waszej dyspozycji. Jesteśmy obecni na wielu platformach, zarówno nasze spółki, jak i marki. YouTube, Twitter, Instagram, Facebook, LinkedIn. Jeszcze kilka miejsc, gdzie jesteśmy. Dziękujemy i liczymy, że spotkamy się osobiście trzydziestego maja w hotelu Pod Orłem. To wszystko na dziś. Dziękujemy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do widzenia, do zobaczenia.